Michał, twoja pierwsza bramka Cracovii, mamy nadzieję, że nie ostatnia, która zapewniła dzisiaj komplet punktów, który po, powieziemy do Krakowa. Powiedz, musiałeś się chyba mega ucieszyć po tym golu.
No tak, no, na pewno się ucieszyłem i <laughs> szkoda, że, że tak naprawdę wygraliśmy jeden zero, bo ten system V A R y, nam tutaj ewidentnie <clears throat> przeszkadzał w tym meczu, ale y, no cóż, no strzeliłem zwycięską bramkę, jestem z tego zadowolony i jedziemy dalej.
Jak byś ocenił przebieg meczu? Po właśnie pierwszym kwadransie można było wnioskować, że będziecie tutaj mieli naprawdę ciężką przeprawę, bo Lechia z wysokim pressingiem na was naskoczyła. Było kilka takich sytuacji, w których no, musieliście stanąć na wysokości zadania. Mówię tutaj o, o obronie, no i, no i całej drużynie.
No tak, myślę, że, e, że, że był bardzo ciężki początek, a my tak naprawdę zachowaliśmy się jak taki bokser, przeczekaliśmy te ciężkie chwile za gardą i, i w najważniejszym momencie wyprowadziliśmy ten cios, e, który, który powalił Lechię Gdańsk i to my wywozimy tutaj z Gdańska trzy punkty.
Po tych nieuznanych golach jakoś komunikowaliście się między sobą, nakręcaliście się, żeby właśnie nie spuścić z tonu, żeby się nie zdekoncentrować na moment, żeby Lechia nie, nie, nie ućknęła nas właśnie tym jednym strzeleniem, które mogło się okazać kluczowe i zapewnić im właśnie chociaż remis.
No tak, myślę, że to są ciężkie momenty, bo tak naprawdę my już cieszyli się, czy cieszyliśmy się z bramki, już wróciliśmy na swoją połowę, a to nagle okazuje się, że bramki nie ma i jest taka troszkę dezorientacja, ale na szczęście nie, nie zgubiło nas to i, i udało nam się dowieść ten wynik do końca.